Cześć, z tej strony Mana, dobrze, że jesteś. Mam dla Ciebie czytanie, które zaraz właśnie zrobię. <laughs> Zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy w naszym czytaniu. Wszystkie informacje potrzebne dla Ciebie są w opisie tego filmu. Zrobię do tego czytania przedłużone czytanie, więc jeżeli masz ochotę, to napisz do mnie maila. Przedłużone czytanie będzie tutaj dostępne na YouTubie, które kosztuje 20 zł. 10 kielichów. Cesarz. O. O, słuchajcie, mam wrażenie, że rozmawiamy o szczęśliwym tacie. O szczęśliwym ojcu. I stabilnym. O! Takim, który pokonał winę i mimo to sielanka. Tu jest jakaś sielanka dzisiaj, w poniedziałek. To jest ten ojciec, który cię wspiera od samego początku. Mówimy teraz o tym aspekcie ojca, który cię wspierał od samego początku, jak tylko się urodziłaś, jak tylko się urodziłeś. Niezależnie od tego, czy to się wydarzało w twoim życiu, czy nie. Mówimy o tym aspekcie. Kompletne spełnienie rodzinne szczęścia. A jeżeli nie rodzinne, to emocjonalne. To jest ważniejsze. Emocjonalne.
Oparte na zasadach moralnych, na zjednoczeniu, na mocnych filarach. Słuchajcie, nie wiem, jak wy to robicie, ale to jest wasze czytanie. Nie wiem, moi kochani, co zintegrowaliście, co zintegrowałyście, ale to wygląda wręcz jak sielanka. Może mój mały mózg, który nie za bardzo wierzy w sielankowy rozwój wypadków, po prostu podważa tą sytuację, ale absolutnie się tym nie sugerujcie. No jeżeli szczęście, to szczęście. Wyszliście z linii czasu, która była oparta na strachu, przez którą nie mogliście wcześniej, przez blokadę, którą wcześniej nie mogliście. Dzisiaj mój nos po prostu chce umrzeć. Strasznie mnie swędzi. No nie wiem, co mam powiedzieć, bo wychodzisz, okej, po prostu dobijasz się do twojego aspektu, który jest kompletnie spełniony. Widzisz tego cesarza, czyli ten aspekt męski w sobie albo w innych, albo w swojej manifestacji, który jest totalnie spełniony emocjonalnie, to znaczy maksymalna, że tak powiem, 100% to, czego chcesz, czyli sielanka. Poprzez fakt, że wychodzisz z komunikacji ze strachem na tej linii czasu. Czyli to trochę czuć tak, że zawsze byłaś, zawsze byłeś na tej linii czasu, ale nigdy nie byłaś w bezpośredniej, nigdy nie byłeś w bezpośredniej komunikacji z tym spełnieniem emocjonalnym. Bo jeżeli na przykład ten cesarz nie był męskim pierwiastkiem, który był człowiekiem, że tak powiem, to może to był aspekt Boga, czyli tych wyższych sfer, które kreują całą tą przestrzeń, w której jesteś.
a które dawały ci w pewnym sensie, może nawet nie w pewnym sensie, ale dawały ci poczucie opieki ojcowskiej. Mówimy tutaj o aspekcie, no nie wiem, na przykład takiej opieki, na przykład jak dawał na przykład papież Polakom. Takiej opieki, gdzie czułeś się wyjątkowo, bo papież był naszym rodakiem, prawda? Czyli jest tutaj aspekt boskości, jest tutaj aspekt nieba, dosłownie niebiańskiej, utopijnej wersji życia, na której zawsze byłaś, na zawsze byłeś, ale nigdy nie mogłeś tego poczuć, nie mogłaś tego poczuć z tego względu, że tam zawsze był strach. I teraz okazuje się, że pomimo tego, że jesteś w jakiejś ciemności, to jesteś na tej linii czasu i im bardziej jesteś na linii czasu, gdzie jest ciemność, tym bardziej możesz doświadczyć przeciwstawnych energii, czyli <gasps> działania Boga i cudów, jakie On stwarza. Jeżeli mówimy o tym aspekcie boskim, który jest pierwiastkiem, który się przejawia przez męski pierwiastek, ciśnienie mi się dosłownie w uszach zmienia, tak jakbym była gdzieś na wysokościach. Jeżeli ten boski pierwiastek, to jest dla mnie karta Jezusa, Syna, Ojca i Ducha, który sprawia, że mój nos, Trójca. Jest tutaj jakiś aspekt boskości niepodyktowany zasadami zapisanymi. Cokolwiek to znaczy. To jest to, co przechodzi. Okej. Zobaczmy, co jeszcze.
Jest tu jakiś taki osąd w tym wszystkim? Tak jakbyś definiowała, definiował albo miał, albo miała zdefiniować. O, już wiem, o co chodzi. Już wiem, o co chodzi. Chodzi o... Dzisiaj, słuchajcie, byłam w Rossmannie, żeby wybrać dezodorant. I słuchajcie, nigdy w swoim życiu nie wybrałam żadnego dezodorantu czy żadnego sztyftu pod pachy, który kosztuje, który jest tani. Zawsze wybierałam markowe sztyfty, zawsze wybierałam markowe dezodoranty, które kosztują 20-30 zł. Nike, Adidas, takie tam. I dzisiaj pierwszy raz w swoim życiu, słuchajcie, wybrałam najtańszy, jaki był dezodorant. Ponieważ był o zapachu mango. Żadne z tych drogich firm nigdy nie zaproponowało zapachu mango. I mango z kolei było dla mnie synchronizacją, ponieważ osoba, którą obserwuję na Instagramie, a która bardzo mi się podoba, ostatnio jadła mango. I stwierdziłam, że jest to fajna synchronizacja i pierwszy raz w życiu wezmę dezodorant najtańszy tylko dlatego, że podoba mi się zapach. I to, co od razu usłyszałam, to judgment, czyli osąd. Uzdrawiasz swoją biedę. I teraz pokażę coś. To jest oto ten najtańszy dezodorant. I teraz zobaczcie, żółty i różowy, tak? Zobaczcie na te kolory 10. Żółty i różowy. Żółty i różowy. Jest w tym jakieś spełnienie emocjonalne. Sielanki. Tego, co chcesz. No ale w dalszym ciągu jest to bieda, prawda? Jest to jakaś forma uleczania naszej biedy poprzez może nie wykonanie zasad, ale uleczanie naszej biedy, naszego bólu poprzez biedę.
No słuchajcie, dezodorant pachnie tak, że mogłabym... Nie znam jego skuteczności, ale pachnie tak, jak żaden najdroższy dezodorant albo sztyft, jakikolwiek kiedy kupiłam, który był jakikolwiek kiedy zakupiony przeze mnie za nie wiadomo jakie pieniądze. Po prostu pachnie tak, że mógłby być to... Okej. Jest coś w tym spełniającego i zapewniającego. Jest tu jakiś vibe zapewnienia. Tak, jest tutaj ból, prawda? Mamy tutaj ból i smutek i depresję i pewnie jakieś uzależnienie i pewien jakiś niedosyt i niespełnienie i zaciemnienie i cokolwiek. I pomimo tego, prawda, że wybrałam najtańszy, kosztował chyba 6 zł, nawet niecałe 7 zł, gdzie wiadomo, że jakość od razu się przekłada w kosmetykach. No jest tutaj jakiś klimat uzdrawiania tej biedy poprzez bycie w sielankowej rodzinie. Czyli zastąpienie jakby tego, że nie mamy pieniędzy, jesteśmy w biedzie, ale jesteśmy w kochającej się rodzinie, pomimo tego, że jesteśmy biedni. Jest tutaj jakiś taki utopijny wyraz miłości Boga, podkreślenia, że miłość jest najważniejsza i że spełnienie emocjonalne jest drogą do spełnienia finansowego? No dobra, zobaczmy, co dalej. I zobaczcie, tutaj jest, prawda, ten biały wizerunek doradcy i mamy ten biały kwiat tu. To jest wszystko zsynchronizowane. I przychodzi mi teraz wizualizacja Rihanny, tej piosenkarki, która jak była w ciąży z pierwszym dzieckiem, weszła do oceanu i zamoczyła mango w wodzie, prawda, no w oceanie, czyli sól, czyli zamoczyła coś słodkiego w soli, czyli tak jakby tą słodycz Tą słodycz zanurzyła w biedzie, prawda? Czyli w tej soli, czyli w czymś, co jest no, niekoniecznie przyjemne, prawda? Czyli zanurzyła tą słodycz w jakimś bólu i spożyła tą biedę. I ciekawe, że była wtedy na Barbados, czyli tam, <laughs> skąd pochodzi, gdzie jest totalna bieda, skąd pochodzi, prawda? Czyli jest w tym jakieś spełnienie emocjonalne, jest jakaś w tym pamięć, tak jakby wspomnienie tego, skąd pochodzimy. O, to jest to. Wspomnienie tego, skąd pochodzimy. Okej, czyli dobijamy się naprawdę do sporych korzeni <laughs> dzieciństwa, gdzie większość z nas wychowywała się w biedzie, prawda? No dobra, zobaczmy, co dalej. Królowa emocji, czyli królowa ta, która wchodzi, nawet nie wchodzi do tego morza, bo jest ponad tym morzem. Ona nawet, ta królowa nawet nie zatapia, nawet nie moczy stóp w tym oceanie, w tym morzu. Jest kompletnie, że tak powiem, ponad. Jest królową emocji i mamy to nasze mango w soli i mamy to nasze biedne spełnienie, prawda? Czyli jest tu jakiś motyw takiego, o, po rozłożeniu w środku, celebracja, trzy kielichy, kochankowie. Jest w tym jakiś taki vibe, że celebrujmy pomimo tego, że nas nie stać, czy coś w tym stylu. Cieszmy się życiem. Strasznie takie ogólne czytanie jak do tej pory. Nie chcę go osądzać, ale bardzo chcę go osądzić. Jest tu jakiś judgment, jest od samego początku jakiś osąd w tym wszystkim. Dochodzimy do jakichś mocnych osądów. Na pewno dochodzicie do jakichś mocnych osądów. Znów nam się pojawia ten demon, prawda? Mamy dwa razy tego demona.
który jest albo był z tym numerem 10, prawda? Naszym współuzależnieniem, czyli tą naszą biedą, no bo 10 kielichów jest normalnie oczywiście numerem 10. Kukurydza jest też pełnią, że tak powiem, obfitości z numerem 10, no ale mamy też tą ciemną stronę tego pola kukurydzy, które jest, że tak powiem, tą stroną, czyli tą niechcianą. Czyli jest tutaj jakieś takie poczucie wyjścia z jakiegoś poświęcenia, które, albo osiągnięcie szczytu w jakimś poświęceniu, które miało nas utrzymać. Wyszliśmy z linii czasu, w której mieliśmy być w nieszczęśliwej rodzinie tylko po to, żeby uzdrowić naszą biedę. Mieliśmy być w tej biednej rodzinie. Weszliśmy w biedę po to, żeby uleczyć się z tej biedy poprzez spełnienie emocjonalne. Czyli byliśmy w takim cyklu karmicznym, które przede wszystkim miało nam pokazać, czym jest nasz demon, kim jest nasz demon, czym jest nasze współuzależnienie, kim jest nasze współuzależnienie, po to, żeby doświadczyć przeciwstawnej strony, czyli naszej pełni emocjonalnej, która kompletnie jest w jedności ze sobą, z wszechświatem, z Bogiem, z boskim aspektem naszym. Czyli ta mocna przeciwstawność, mam wrażenie, że dochodzi do kulminacji. Czyli widzisz dokładnie, czym jest, kim jest twój demon i po drugiej stronie widzisz dokładnie, kim jest, czym jest twoje emocjonalne spełnienie, czyli zdefiniowałeś swoje, czym jest twoje 10 kielichów. Czyli mam wrażenie, że jeśli chodzi o kwestię rodziny, w tym momencie będzie to wymanifestowane, to co zdefiniowałaś, to co zdefiniowałeś do tego momentu. No i jest tutaj jakaś zapowiedź Jakiejś obfitości materialnej, ale jeszcze nie wchodzi w życie. Czyli najpierw mieliśmy doświadczyć tego spełnienia emocjonalnego z racji tego, że uzdrawialiśmy swoją biedę z dzieciństwa poprzez uzdrowienie emocjonalne naszego dzieciństwa, a nie finansowe. I dopiero teraz tak jakby dochodzimy do momentu, w którym widzimy tą naszą biedę, prawda? Te 9 pentakli, finansową, materialną biedę. I teraz mam wrażenie, że to, co się będzie wydarzało, to będziemy w procesie odwracania tych 9 pentakli w pozycję prawidłową. Z racji tego, że znaleźliśmy swoje spełnienie emocjonalne, zdefiniowaliśmy swoje spełnienie emocjonalne, dochodzi do jakiegoś momentu śmierci naszego ego, złączenia się trójcy w tym wszystkim. Nasz aspekt serca, nasz aspekt duszy jeszcze nie wrócił w pełni. Czyli jesteśmy trochę tak jakby w połowie. Zdefiniowaliśmy nasze spełnienie emocjonalne, doświadczyliśmy naszej pełni emocjonalnej, tej, której nie mogliśmy doświadczyć w dzieciństwie, czyli daliśmy sobie to spełnienie emocjonalne, którego nigdy nie doświadczaliśmy, czyli wychowaliśmy sami siebie, byliśmy dla siebie swoimi matkami, swoimi ojcami, tymi, którymi zawsze chcieliśmy być, a których nie mieliśmy. Ale to jeszcze nie przełożyło się na finansowy aspekt i mam wrażenie, że jesteśmy w tranzycji do spełnienia materialnego, które jest potwierdzeniem naszego spełnienia emocjonalnego. Czyli to jest tak, jakbyśmy leczyli naszą biedę miłością, a nie pieniędzmi. To jest to, co chciało przejść, ale w dalszym ciągu serce jest odwrócone, prawda? Czyli jest tutaj jakiś aspekt, który jeszcze do końca nie wrócił. Czyli mam wrażenie, że chodzi o tą materialną część, która jeszcze nie wróciła do nas jako pełnia naszego uzdrawiania. Ok, to jest główne czytanie. Jeżeli macie ochotę, napiszcie do mnie maila. Mój adres mailowy w opisie filmu. Kto chce zobaczyć czytanie przedłużone. A jeżeli nie, to bardzo dziękuję za całe wsparcie i za to, że jesteście i do następnego. Cześć, pa.